Zasadzka pod Kiwercami. Najbliższym miastem, z którym przez cały czas obrony utrzymywaliśmy stałą łączność, były Kiwerce. Nieocenione usługi oddawał nam szpital zarządzany przez pana doktora Kałużyńskiego. W Kiwercach mieliśmy swoje wtyczki informacyjne w policji. Z Kiwerc wreszcie otrzymywaliśmy duże partie żywności, leków i wszystkich artykułów pierwszej potrzeby. Ruch między Kiwercami a Przebrażem był więc znaczny. Jedynym środkiem komunikacji była furmanka, rzadziej rower. 12 kilometrów drogi pokonywało się z trudem. Teren znajdował się pod stałą obserwacją banderowców, a lesista okolica kryła wiele niebezpieczeństw wpadnięcia w zasadzkę. Zazwyczaj poruszaliśmy się w terenie marszem ubezpieczonym. Furmanki jechały powoli środkiem szosy, a ubezpieczenie wysunięte nieco do przodu szło po obydwu stronach rowami lub brzegiem lasu. Po minięciu wsi Jezioro dochodziło się do ukraińskiej wsi Siekierzyce. Tutaj jeszcze bardziej należało wzmocnić czujność. Okolica i sama wieś roiły się od banderowców. Od Siekierzyc było jeszcze jakieś 4 kilometry do miasta, a bliskość miasta stwarzała już pewien pozór bezpieczeństwa. Siadano więc na furmanki i galopem pędzono szosą, która łagodnie opadała ku miastu. W piątek 16 lipca wysłaliśmy do Kiwerc 6 furmanek po nowy zapas broni i amunicji. Pojechało kilkunastu żołnierzy i obydwaj moi zastępcy, Franek Żytkiewicz i Albert Wasilewski, a także mój brat Władek. Jak zwykle po minięciu Siekierzyc wszyscy wsiedli na furmanki i pomknęli w kierunku Kiwerc. Mniej więcej po 2 kilometrach jazdy, w miejscu, gdzie szosa wpadała w wąwóz porośnięty gęstymi krzakami leszczyny, z obydwu stron posypały się strzały, którym zawtórowały wybuchy granatów. Powstał zamęt. Ci, których nie dościgły pociski i odłamki granatów, wskakiwali do rowów, ale rowy nie dawały żadnej osłony. Bandyci strzelali z góry, mieli naszych jak na dłoni. Albert został początkowo na wozie. Ominęły go wprawdzie pociski i odłamki, ale gdy wyskakiwał na szosę, dostał się pod koła furmanki. Jeszcze dwa inne wozy przejechały przez niego w panicznym galopie i Albert, straszliwie poturbowany, stracił przytomność. Stach Trybulski, który w chwili ataku jechał na rowerze w znacznej odległości za całą kolumną, widząc, co się dzieje, zawrócił i pognał do Przebraża po pomoc. Tymczasem na szosie toczyła się dramatyczna, nierówna walka. Upowców było niewielu, ale mieli miażdżącą przewagę. Po pierwsze, zajmowali dogodną pozycję na górze. Po drugie, mieli RKM, z którego celowali z bliskiej odległości, a po trzecie, działali przez zaskoczenie.
Od całkowitej klęski wybawił kolumnę Władek. Podobnie jak inni zdołał wskoczyć do rowu. W górze wściekle ujadał karabin maszynowy, bijąc po tych, którzy znaleźli się w przeciwległym rowie. Czepiając się krzaków, Władek rozpoczął wspinaczkę po stromej skarpie. Obsługa karabinu natychmiast dostrzegła niebezpieczeństwo. Wystarczyła chwila nieuwagi i Władek dostał postrzał w pierś. Zachwiał się, ale nadal piął się do góry. Był już w odległości rzutu granatem. Odbezpieczył więc granat i wsparłszy się na jednej ręce, rzucił go w kierunku RKM-u. Zanim usłyszał wybuch, poczuł kilka dalszych uderzeń w pierś. Zdołał rzucić jeszcze jeden granat i nagle stracił wszystkie siły. Rzuty były celne. Zginęła cała obsługa RKM-u. Pozostali upowcy widzieli, że Władek pada pod krzakiem, ale nie byli pewni, czy jest zabity, czy tylko szykuje się do nowego ataku. Obawiając się tego i widząc, że ukryci w rowach żołnierze zaczynają się skutecznie ostrzeliwać, przerwali walkę i opuścili wąwóz. Strzelanina ucichła tak nagle, jak wybuchła. Ci, którzy ocaleli, zaczęli wychodzić z rowów. Pierwszy oprzytomniał Franek Żytkiewicz. Rozejrzał się po polu walki i od razu dostrzegł rannego Władka, który nie czekając na pomoc, oderwał rękaw od koszuli i usiłował zatamować krew. Żytkiewicz przy pomocy Mariana Paszkowskiego załadował rannego na furmankę i pędem ruszył w kierunku miasta. Gdy pomoc z Przebraża dotarła do miejsca potyczki, w wąwozie panowała już cisza. Trzej ranni, Lejman, Albert i Władek, znajdowali się w drodze do miasta. Z kilku żołnierzy, którzy jechali tego dnia do Kiwerc, niewielu wyszło z całej opresji. Tymczasem patrole doniosły, że w okolicy pojawiło się kilku podejrzanych osobników. Natychmiast zdecydowałem się na pościg. W chwili, gdy już mieliśmy ruszać, przyjechał z Kiwerc na rowerze Stanisław Kowalski, jeden z tych, którzy odwozili rannych. Panie komendancie, powiedział ze smutkiem, jeśli chce pan jeszcze zastać brata żywego, to proszę się śpieszyć. Tak powiedział doktor Kałużyński. Wiadomość ta wstrząsnęła mną. Przekazałem swoje obowiązki Malinowskiemu. Chwyciłem rower i po kilku minutach byłem już w szpitalu. Na korytarzu spotkałem doktora Kałużyńskiego. Z jego twarzy wyczytałem wszystko. Poprosił mnie do swojego gabinetu. No cóż, panie Henryku, powiedział, patrząc gdzieś w bok. 4 pociski przebiły prawe płuco. Piąty, wystrzelony gdzieś z boku, przeszedł przez całą pierś, od lewej łopatki do prawej.
Czy Władek musi umrzeć? Patrzyłem na lekarza gorąco pragnąc, aby zaprzeczył. No, w końcu nigdy nic nie wiadomo, ale rany są więcej niż groźne. Jeżeli wyjdzie z tego cało, można będzie mówić o wyjątkowym szczęściu i żelaznym zdrowiu. Udaliśmy się na salę. Przy samych drzwiach leżał umierający Kazimierz Lejman, strzelec drugiej kompanii. Z trudem poznałem Władka. Był bardziej podobny do woskowej figury niż do żywego człowieka. Tylko ledwie wyczuwalny oddech świadczył o tym, że w jego ciele kołacze się jeszcze życie. Stałem przy nim w milczeniu i z przerażeniem myślałem o tym, że umiera. Już widziałem rozpacz rodziców, sióstr, braci. Z odrętwienia wyrwał mnie doktor Kałużyński. Pociągnął mnie za rękaw i poprowadził do Alberta. Wasilewski był nieprzytomny. Od czasu do czasu poruszał się niespokojnie i cicho jęczał. Doktor pocieszył mnie, że Albert jest tylko bardzo potłuczony, ale nie ma żadnych poważnych wewnętrznych obrażeń lub złamań. Długo poleży, zanim będzie mógł wziąć karabin do ręki, powiedział. Wpatrując się w tak bliską mi twarz kolegi i przyjaciela, zdałem sobie sprawę, że na długi czas pozbawiono mnie mojej prawej ręki, najlepszego dowódcy i odważnego żołnierza. Cios zadany nam przez bulbowców na szosie pod Kiwercami był bardzo dotkliwy. W drzwiach szpitala spotkałem Franka Żytkiewicza. Przywitaliśmy się jak po długim rozstaniu. Dopiero z jego relacji odtworzyłem sobie dokładnie przebieg napadu. W Przebrażu panował grobowy nastrój. W jednej potyczce straciliśmy trzech ludzi, z których dwaj pełnili poważne funkcje w naszej samoobronie. Nazajutrz z samego rana wybrałem się do Kiwerc. Ojciec i moja 10-letnia siostra Władzia płacząc pakowali czyste prześcieradła, w które miałem zawinąć ciało brata. Upominali mnie przy tym, abym przynajmniej ja uważał na siebie, bo zasadzka może się powtórzyć. W drodze towarzyszyło mi kilkunastu żołnierzy. Pojechaliśmy tym razem okrężną drogą, przez las, klucząc po ścieżkach i wertepach. Na dziedzińcu szpitala stała grupka znajomych. Jakaś dziewczyna zastąpiła mi drogę. Panie komendancie, niech się pan nie martwi, brat żyje. Ucieszony tą wiadomością serdecznie jej podziękowałem i wbiegłem do szpitala.
Władek był już przytomniejszy. Stanąłem przy jego łóżku, nic nie mówiąc i o nic nie pytając. Wychudłą twarz Władka powlekała śmiertelna bladość. Spieczone usta świadczyły o trawiącej go gorączce. Poczułem, jak z oczu płyną mi łzy, których mimo wysiłku w żaden sposób nie potrafiłem powstrzymać. Dlaczego płaczesz? Usłyszałem słaby głos brata. Muniek wyzdrowieje. Zresztą, dodał z trudem, tylu nas zginęło i zginie. Może teraz moja kolej. Byłoby gorzej, gdybyś właśnie ty leżał teraz na moim miejscu. A może jeszcze wyzdrowieję? Zakończył słabnącym głosem. Po wysiłku, jaki wkładał w każde słowo, znać było, że mówienie sprawia mu ogromny ból. Rozpacz ścisnęła moje serce. Łzy same cisnęły się do oczu. Wyszedłem na korytarz. Kiedy znów znalazłem się na sali, lekarz robił Władkowi opatrunek. Przy każdym oddechu chorego z ran wydobywały się krwawe banieczki. Siląc się na pogodny ton i pocieszające słowa, pożegnałem brata i zapewniłem go, że jutro znów przyjadę. Albert leżał na górze. Był potłuczony gorzej niż początkowo się zdawało, ale nawet teraz był w dobrym nastroju. Pierwsze jego słowa dotyczyły Przebraża. Obawiał się, że zasadzka była tylko fragmentem większego ataku na nasz obóz. Dowiedziawszy się, że wszystko jest w porządku, a naszym jedynym zmartwieniem jest teraz zdrowie rannych, uspokoił się zupełnie i zapewnił, że za kilka dni wróci do domu, bez względu na to, czy uzyska pozwolenie doktora Kałużyńskiego. Przy pożegnaniu lekarz powiedział, że jeśli Władek przeżyje pierwsze 3 dni, zaistnieje możliwość utrzymania go przy życiu. Owym trzecim dniem była niedziela. Niestety nie mogłem w niedzielę wyjechać do Kiwerc, przytłoczony dziesiątkiem innych spraw. Pojechałem dopiero w poniedziałek, pełen najgorszych przeczuć. Nastrój ten pogłębiał jeszcze mój ojciec, który uparcie wtykał mi owe nieszczęsne prześcieradła. Biedny staruszek, przytłoczony tyloma nieszczęściami, nie mógł jakoś zupełnie zebrać myśli. Tymczasem już na ulicach miasta dowiedziałem się, że Władek żyje i czuje się znacznie lepiej. Kałużyński przyjął mnie z uśmiechem. Żyję i jestem już teraz pewny, że się z tego wyliżę. Przyznam się, że podczas naszej pierwszej rozmowy zupełnie wykluczałem taką możliwość. Dobrze, że pan przyszedł. Zaraz będę zmieniał opatrunek.
Udaliśmy się na salę. Serdecznie przywitałem słabo uśmiechniętego Władka. Doktor polecił siostrze unieść chorego do pozycji siedzącej. Dam sobie radę, powiedział chory. Chwycił za koniec paska uwiązanego do przeciwległej poręczy łóżka i oddychając ciężko uniósł się z poduszki. Po zdjęciu bandaży zauważyłem, że złowrogie banieczki powietrza wydobywają się jeszcze wprawdzie z ran, ale już znacznie słabiej i rzadziej. Kryzys mijał. Władek był uratowany. Wiedziałem, że reszta to już tylko sprawa czasu i troskliwego, umiejętnego leczenia. Drugi ranny, Albert, już w progu przywitał mnie wesołymi okrzykami. Zażądał stanowczo, aby za 3 dni przysłać po niego furmankę, bo czuje, że tylko w Przebrażu może wyzdrowieć zupełnie. Był to dla mnie radosny dzień. Wiedziałem już, że Władek będzie żył. Albert szybko wracał do zdrowia. Z Łucka zaś dostałem wiadomość, że Muniek czuje się znacznie lepiej. Podniesiony na duchu zwołałem naradę dowództwa samoobrony. Dopiero teraz omówiliśmy szczegółowo wszystkie okoliczności zasadzki. Przede wszystkim nasuwał się jeden zasadniczy wniosek. Żaden teren znajdujący się poza linią naszej obrony nie jest bezpieczny i w przyszłości należy bezwzględnie przestrzegać zasady marszu ubezpieczonego. Ubezpieczenie zaś musi być tak silne, by w każdej chwili móc nawiązać równorzędną walkę z wrogiem. Omówiliśmy przy okazji wszystkie dostrzeżone usterki w naszych liniach obrony. Dowódcy plutonów wzięli na siebie obowiązek wprowadzania odpowiednich zmian, każdy na swoim odcinku. Zmiany te dotyczyły rozbudowy zasieków i rowów łączących. Mianowaliśmy też nowego dowódcę kompanii na miejsce rannego Władka. Został nim Tadeusz Wojnicki, który przybył niedawno z Kiwerc. Tuż przed żniwami zwiadowcy donieśli, że ostatnio w pobliżu zachodnich linii Przebraża kilkakrotnie widziano inspektora Jeskego. Wiadomość ta zaniepokoiła nas. Niewykluczone było, że Jeske stara się spenetrować rzeczywistą siłę naszych umocnień. Postanowiliśmy zbadać tę sprawę. Rozstawiliśmy wzdłuż zachodniego odcinka dobrze zamaskowane sztafety zwiadowców i już następnego dnia dowiedzieliśmy się, że Jeske przyjeżdża do Wincentówki. Wywiadowcy wzięli teraz pod obserwację Wincentówkę.
Wieś tę zamieszkiwali przed wojną sami Niemcy. Gdy wojska niemieckie zajęły Wołyń, wieś opustoszała. Niemcy wraz z całym dobytkiem wynieśli się w niewiadomym kierunku. Pozostały puste zabudowania. Okazało się, że Jeske założył sobie w Wincentówce coś w rodzaju prywatnego folwarku, gdzie zatrudniał bezpłatną siłę roboczą. Gospodarstwo świetnie prosperowało. Jeske przyjeżdżał tu dość często, żeby dopilnować swoich interesów. Trasa jego przejazdu biegła obok widocznych umocnień Przebraża i to właśnie było dla nas niebezpieczne. Postanowiliśmy działać. Któregoś dnia Marcel Żytkiewicz wraz z czterema naszymi chłopcami zrobili zasadzkę. Wiedzieliśmy, że Jeske przyjedzie tego dnia do Wincentówki. Nasz wywiad działał jak zwykle sprawnie i bez rozgłosu. Wkrótce pod lasem ukazała się furmanka. Niemców było pięciu, a chudy jak tyka Jeske wystawał spośród nich niczym słup z łanu żyta. Żytkiewicz i jego chłopcy, nie zwlekając, wygarnęli z automatów. Jeske momentalnie bryknął z furmanki i pognał w przeciwnym kierunku. Był chyba pewny, że zasadzkę zrobili upowcy. Odtąd jego przejażdżki do Wincentówki ustały prawie zupełnie. Prowincjonalny dyktator przekonał się na własnej skórze, że jego władza kończy się tuż za murami miasta. Jeśli nawet przyjeżdżał teraz do Wincentówki, to tylko wtedy, kiedy naprawdę musiał i zawsze z silną obstawą.